Cześć! Dziś mam dla Was nietypowy filmik. Razem z marką Provocater postanowiłam przybliżyć Wam trochę ich markę i opowiedzieć o kilku nowościach. W tym filmie mam Wam do przekazania sporą dawkę informacji, dlatego podzieliłam go na dwie części. Pierwsza część to będzie opis zestawu startowego i jego całej zawartości, a druga część będzie o nowych kolorach i dodatkowych efektach. Myślę, że nie będę przedłużać wstępu, ponieważ to ta zawartość filmiku, ten środek ma największe znaczenie. Zaczniemy od zestawu startowego i jak już pewnie widzicie, leży on tutaj koło mnie. Cena zestawu startowego aktualnie to dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest on na promocji, dlatego jeżeli chcecie skorzystać, to teraz cena jest bardzo atrakcyjna, a normalna cena tego zestawu to dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zaczniemy od opakowania, bo jak na pewno widzicie, to pudełeczko jest piękne, jest takiej sztywnej tektury, dlatego możemy je później wykorzystać inaczej i, co super, jest ono zamykane tutaj na magnesik, więc bardzo wygodnie nam się je używa i fajne jest, żeby później je wykorzystać. Możemy z tego pudełka korzystać do przechowywania tego zestawu, ponieważ w to pudełko mieści się wszystko, co potrzebne i niezbędne do wykonania paznokci hybrydowych. Możemy je przerobić trochę na nasze pudełko, na przykład do lakierów. Jeżeli mamy już więcej lakierów hybrydowych, to w to pudełko możemy na przykład wyjąć sobie lampę i włożyć same lakiery. Będzie fajnie chronić lakiery przed słońcem, a my będziemy mieli je ładnie w jednym miejscu. A teraz przechodzimy do zawartości pudełka. Pierwszym, myślę, że podstawowym i najważniejszym produktem w pudełku jest lampa. Jest to niezbędny produkt bez wątpienia do wykonania paznokci hybrydowych. I tutaj marka Provocater ogromnie pozytywnie mnie zaskoczyła. Jak wiecie, pewnie większość zestawów startowych opierana jest na bazie lampy L E D owej dziewięciowatowego mostka, który niestety jest dosyć słabą lampą. Później pojawiają się problemy z nieutwardzaniem hybrydy, jej aplikacją, dlatego lepiej, żeby lampa była większej mocy.
Marka Provocater w swoim zestawie startowym umieściła lampę dwadzieścia cztery waty o promieniowaniu U V oraz L E D. Lampa posiada dwa czasy, trzydzieści i sześćdziesiąt sekund i jest to taki szeroki, duży mostek. Jak widzicie, on jest znacznie szerszy od tych takich klasycznych mostków. W środku ma ułożone fajnie diody w łuk, dlatego gdy wkładamy naszą dłoń, to paznokcie oświetlane są z każdej strony. Dodatkowo lampa jest leciutka, więc jest łatwa do przewożenia, więc myślę, że to jest ogromny plus marki, że postawiła na mocniejszą lampę, a dla osób korzystających z tego jest to po prostu krótszy czas utwardzania i pewność, że utwardzimy hybrydę znacznie lepiej, że nie będziemy mieli problemu z zmarszczaniem się kolorów. Przechodzimy do akcesorii zawartych w pudełku. I to taka podstawa, czyli polerka, pilniczek oraz drewniane patyczki. Pilniczek jest dostosowany do piłowania naturalnych paznokci, ponieważ jest gradacji sto na sto osiemdziesiąt, a dlatego tą stroną sto osiemdziesiąt możemy śmiało nasze naturalne paznokcie bez problemu piłować. Kolejne to są waciki bezpyłowe i do tego są do ściągania również folie. I słuchajcie, ja Wam pokażę te folie, ponieważ część firm robi takie folie, które są w kartoniku, w takim zawinięciu papierowym. I ja zawsze miałam problem, ponieważ nie mogłam tak dokładnie zagiąć na paznokciu tych folijek i to mi strasznie przeszkadzało. Natomiast marka Provocater ma takie folijki i do nich przymocowany jest mały wacik, który tylko nasączamy odrobiną removera i już sobie zawijamy. Więc są one bardzo wygodne i ja, mimo że już od dłuższego czasu, jak wiecie, hybrydę ściągam frezarką, to na pewno te foliki przetestuję i dam Wam znać, jak się sprawdzają. Będąc przy usuwaniu hybrydy, jeszcze muszę powiedzieć o dwóch płynach, które znajdują się również w pudełku startowym. I jest to remover oraz cleaner w pojemności stu mililitrów. Na pewno na początek, tym bardziej jeżeli robicie sobie paznokcie tylko, to z zupełności wystarczają Wam takie pojemności. Zestaw startowy zawiera również oliwkę. I ja się trochę śmiałam, bo mówię, kurczę, muszę zobaczyć, jak pachnie. I pachnie ekstra. Nazwa tej oliwki to Everyone Wants a Banana. I ona dokładnie tak pachnie, że aż chce się ją zjeść. I jest to żelowa oliwka, ale ma taką dosyć rzadką konsystencję, więc nie będzie problemu z jej aplikacją. Fajnie, że ma taką dosyć małą pojemność. Możemy sobie zmienić na przykład zapach co jakiś czas, a nie używać w kółko jednej. No i oczywiście dwa niezbędne jeszcze do wykonania stylizacji produkty.
I są to lakiery. Pierwszy to jest baza i top, dwa w jednym. Jestem e, ciekawa, jak z trwałością tego produktu i jak będzie się on błyszczeć. I jeden kolor. E, I moim zdaniem tutaj marka trafiła w sedno, ponieważ jako kolor w zestawie startowym włożyła kolorek trzydzieści dwa Provocater Red. I jest to idealna czerwień. Nieintensywna, nie ciemna bordowa, tylko taka najbardziej klasyczna, taka najbardziej pożądana, więc wydaje mi się, że idealnie, że właśnie taki kolor znalazł się w zestawie startowym. Poza tym wydaje mi się, że kolor czerwony fajnie podkreśla generalnie markę. Jak widzicie, i pudełeczko, i buteleczki są czarne z czerwonym napisem Provocater i ten czerwony jest takim zwieńczeniem, moim zdaniem, całego zestawu startowego. To już jest cała zawartość zestawu. Możecie sobie zobaczyć, że jest tam naprawdę wszystko, czego potrzebujecie do wykonania swoich paznokci. Jeszcze warto powiedzieć, że jeżeli w zestawie jest większość produktów, które chcecie kupić, to pamiętajcie o tym, że zestaw startowy zawsze opłaca się bardziej niż kupowanie produktów osobno. Więc policzcie sobie, czy czasami nie wyjdziecie lepiej na tym, żeby kupić zestaw startowy. Słuchajcie, to nie jest tak, że zestaw startowy może kupować tylko osoba, która zaczyna. Zestaw startowy to jest zestaw podstawowych produktów, więc jeżeli kończy Wam się większość produktów, chcecie na przykład zmienić lampę, to sprawdźcie, czy czasami nie jest lepiej kupić sobie ten zestaw startowy i mieć więcej produktów w tej cenie, niż wybierać te produkty osobno. Teraz chciałabym powiedzieć Wam jeszcze o pozostałych lakierach i efektach. I zacznę może od tych efektów, ponieważ mam dwa efekty. Holo Efekt, który kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć oraz Pink Stardust, taki różowy brokacik, który kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja jestem bardzo ciekawa tego różu, ponieważ holo już kilka miałam i generalnie wiem mniej więcej, czego się spodziewać, chociaż jeszcze wszystko mnie może zaskoczyć. Tak, tego różowego jestem bardzo ciekawa, bo fajnie musi wyglądać na takim żywym, różowym kolorze. Dalej chciałabym Wam powiedzieć więcej o lakierach. Zacznę od bazy i topu, ponieważ mam wyjątkową bazę i wyjątkowy top. Wyjątkową bazę, ponieważ jest to baza hard, która posiada witaminę E oraz witaminę B pięć oraz top shine no wipe, czyli top bez przemywania. Jak większość z Was zauważyła, ja jestem fanką tych topów. Dają one moim zdaniem o wiele lepszy efekt i uwielbiam ich używać, dlatego już się nie mogę doczekać. Jeżeli chodzi o konsystencję, to baza hard oraz top no wipe są rzadsze od hybryd. Więc myślę, że jak na te podstawowe, bazowe produkty mają taką idealną konsystencję. A teraz przejdziemy do kolorów. Powiedziałabym kilku kolorów, ale ich nie jest kilka. No dobra, przyznajcie, prowokaterowy zawrót głowy. Kolorów mam tutaj aż jedenaście, większość z nich pochodzi z najnowszej kolekcji. Najpierw chciałabym Wam odrobinę powiedzieć o samych tych lakierach.
Zaczniemy od konsystencji, ponieważ moim zdaniem jest to najbardziej nietypowy element lakierów marki Provocater. Lakiery są dosyć gęste i trzeba się najpierw nauczyć nimi pracować. Jeżeli ktoś pracował na rzadkich lakierach, to te będą dla niego dużą różnicą. Ja generalnie pracowałam na bardzo różnych produktach, więc przerzucenie się na tą gęstość nie było dla mnie dużym problemem. Ale jeżeli już nauczycie się pracować z tą gęstością produktów, to zyskacie bardzo dużo, przede wszystkim świetne krycie. Przez tą gęstość, wydaje mi się, lakiery te kryją tak ładnie. Myślę, że najlepiej będzie pokazać Wam każdy z tych kolorów na zbliżeniach. Pierwszy Provocater Red już omówiłam, dlatego przejdę do kolejnego koloru. I jest to numer czterdzieści pięć Light Lavender. Taki jaśniutki, rozbielony, fiołkowy kolorek, taka prawdziwa lawenda. Numer siedemdziesiąt to Bluesky. I to jestem cała ja. Rozbielony błękit. Jaśniutki, idealny na lato, do opalonej skóry. Naprawdę piękny i jak wiecie, ja szaleję na punkcie niebieskich kolorów, więc ten już zupełnie trafia w mój gust. Wszystkie pozostałe kolory pochodzą z kolekcji najnowszej Cascade of Colors. I to jest prawdziwa kaskada kolorów. W tej kolekcji znajdziecie zarówno te bardzo neonowe kolory, jak i pastelowe, jaśniutkie i ciemne. Jest naprawdę prawdziwą kaskadą kolorów, co moim zdaniem jest świetne, ponieważ w jednej kolekcji macie wszystko, co potrzebne do stworzenia stylizacji. Możecie ją wykonać taką podstawową stylizację, jak i taką, która zrobi prawdziwy efekt wow. Więc pierwszym kolorem z serii Cascade of Colors to dziewięćdziesiąt dwa purpleeuphoria. I to jest kolor, który mnie zadziwił, ponieważ z całej kolekcji to ten fiolet podoba mi się najbardziej i nie mam pojęcia, co w nim jest takiego, że tak mnie przyciąga, bo jak wiecie, ja za bardzo nie jestem fanką fioletów. Kolejny kolor to greenturf numer dziewięćdziesiąt trzy i jest to taka ciepła, słoneczna zieleń. dziewięćdziesiąt cztery zaskoczył mnie swoim kryciem. Słuchajcie, większość neonów ma problemy z kryciem i myślę, że wszyscy o tym wiemy. W tym wypadku wystarczają dwie warstwy, ale czasami dwie warstwy wystarczają do pokrycia paznokcia, tylko że lakier traci wtedy ten swój neonowy kolor i potrzebna jest mimo wszystko biała baza. A tutaj przy nałożeniu dwóch warstw na paznokieć kolor normalnie świeci, więc on nie traci w ogóle tego swojego neonu, tylko jest taki właśnie intensywny. dziewięćdziesiąt sześć neonroses to taka neonowa czerwień, taka bardzo intensywna, która myślę, że fajnie będzie wyglądała na opalonych dłoniach. dziewięćdziesiąt siedem bluelagoon to mieszanka błękitu i delikatnego turkusu. Tego koloru nie można podstawić po jednej z tych dwóch stron, po prostu jest taką mieszanką.
dziewięćdziesiąt dziewięć Emerald Green. I tego koloru to ja Wam nawet nie opiszę. Go trzeba zobaczyć. Jest nietypową zielenią z jakąś odrobiną mięty ciemnej. No, ciężko mi wytłumaczyć ten kolor, ale jest on bardzo nietypowy, a to właśnie nietypowe kolory najbardziej przykuwają moją uwagę. Setka Biscuittan. I tutaj nie trzeba dużo opowiadać, ponieważ to jest taki mm, najbardziej bazowy, jaśniutki, beżowy kolorek z malutką kropelką różu. Nie jest taki typowo ciepły, piaskowy i on jest świetnym dopełnieniem tej kolekcji, ponieważ jest taki, taki podstawowy, idealnie uzupełnia wszystkie zdobienia. Możemy go nałożyć na wszystkie paznokcie, wygląda fajnie, ale jest też świetny pod zdobienie, żeby połączyć go z innymi kolorami. sto dwa Rinsedpink to jest taki delikatny, cukierkowy różyk, o tym może z taką odrobiną koralu. Nie wiem, czy moje opisywanie kolorów pozwala Wam wyobrazić sobie, jak naprawdę wyglądają te kolory. Dlatego teraz zobaczcie je wszystkie razem na wzornikach. Myślę, że to będzie o wiele bardziej efektowne i rzeczywiste opisywanie lakierów niż te moje opowieści. Każdy z kolorów marki Provocater, łącznie z bazą oraz topem, kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za siedem mililitrów. Więc jak na tą jakość produktów, ta cena jest naprawdę bardzo dobra. Dodatkowym aspektem, który działa zachęcająco do zakupu tych lakierów, jest wizualny efekt. Powiedzcie mi, czy znacie jakąkolwiek inną firmę lakierów hybrydowych, która ma takie buteleczki, tak efektowne, tak wyraziste i tak nietypowe? Ja nie znalazłam jeszcze takiej innej firmy i jak na razie jestem oczarowana tą nietypową buteleczką. Ona nadaje takiego charakteru marka Provocater przez swoją nazwę oraz czarno-czerwone grafiki bardzo przykuwa uwagę i jest taka naprawdę prowokująca. Myślę, że na dziś to już będzie koniec. Nie chcę za dużo opowiadać Wam o kolorach, ponieważ wszystkie je w najbliższym czasie będziecie mogli zobaczyć w stylizacjach oraz w filmach, tutaj i na moim blogu. Zapraszam Was do wyrażenia opinii na temat marki Provocater, czy macie ochotę ją wypróbować i który kolorek z tych wszystkich podobał Wam się najbardziej. A ja mam nadzieję, że razem z marką Provocater w najbliższym czasie zabiorę Was w świat prawdziwych inspiracji. Mam już kilka pomysłów, myślę, że się na mnie nie zawiedziecie i zmotywuję Was to do działania i wypróbowania tej marki. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!